Witam Was serdecznie, drodzy. 900 subów. To wspaniały wstęp, przedsmak 1000 subskrypcji na kanale YouTube. Dziękuję Wam wszystkim z tej okazji, z tej strony, po tej stronie obiektywu, za to, że no w pewnym sensie no, popieracie ten kanał, oglądacie pokazy warzenia lub też degustacje, coraz częstsze degustacje polskich kraftów. I tak zastanawiając się, co by tutaj skonsumować na 900, wybrałem piwo, które jestem trochę styrany, miałem dzisiaj biegać, niedługo Westerplatte, bieg 13 września. Nie biegam, także no niestety nie liczę na czasówkę, aczkolwiek dam siebie wszystko. I tak sobie pomyślałem sobie, co tutaj skonsumować, żeby mnie tak rzuciło, pobudziło i dodało mi sił. Wybór padł na ten mały browarek. To jest oczywiście mikropojemność. Piwo zowie się oczywiście z browaru Revelation Cat Double Dealer. Piwo nie jest nowe. Świetne oznaczenia <laughs> dotyczące mocy, czy też zawartości tego, co tutaj znajdziecie. Jest to piwo, które do tej pory z browaru kontraktowego, browaru, w którym warzy Włoch, w Wielkiej Brytanii. Według mnie chyba najbardziej gorzkie, dlatego że bitter 4,5 szyszki na 5. Podejrzewam, że moc będzie wielka. Sweet tylko jedno serduszko na 5, czyli tak sobie. Power. Power raz, 2, 3, 4 na 5. Kolor amber orange. Alkohol 8% i do tego się obawiam, co tu się stanie. IBU 3 digits, czyli stuwa. Ponad stówę. Trzycyfrowe. Styl Double IPA, Double IPA, Imperial IPA, czyli podwójne India Pale Ale, więc spodziewam się, no właśnie czego? Generalnie spodziewałbym się podwójnej gorzkości, słodyczy, no moc tutaj jest, koloru, no wszystkiego ma być dużo. A okazuje się, że to piwo będzie szło raczej chyba w stronę wytrawności, ponieważ sweet jest tylko jedno serduszko, jak widzieliście, natomiast bitter jest 4,5 na 5, czyli prawie że pełen max. Craft Brewing, seria chmielowa. Także cóż, zobaczymy, co tutaj się będzie działo. Kapsel. Myślę, że piwo zasługuje na miano 900. Jako że mam kota, postanowiłem zdegustować właśnie <clears throat> wściekłego kota, trzycyfrowego. Czym to piwo nas zaskoczy? Zobaczmy.
Słuchajcie, wiecie jak to pachnie? Świetnie. To pachnie kiedyś ku zdrowiu. Piło się takie nalewki ze słoika. To były chyba igły sosny. Tylko w czym to było zatopione? Skoro jak dziecko piłem, no to nie w spirytusie. A może w spirytusie teraz się wyda. Ale generalnie nie wiem, czy kojarzycie. Były takie zamykane w słoiczku sosnowe, taki syrop słodki się z tego piło. No nie wiem, Holender, w czym to było zatopione, taki syrop. I tu jest to samo. Sosna, sosna i jeszcze raz sosna w takim syropie ziołowo-sosnowym. Gdzieś tam bije, gdzieś tam próbuje przez tą sosnę przebić się chyba melon i sławne owoce, w ogóle gama owoców tropikalnych, ale sosna, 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 więc kurczę, wygląda to, że będzie słodko. No zobaczymy, a sweet jest tylko jedno serduszko na 5. Lejem. Dziękuję Wam jeszcze raz za te 900. Piwo jest dosyć jasne. Piana nie będzie wyglądała, nie jest trwała, nie wygląda na taką. No, myłem. Kurczę, tą szyjkę faktycznie ciężko domyć. Przyznam się, że myłem, ale widać słabo. Piana jest... Piwo jest mocno w ogóle spienione. Piwo ma długi termin przydatności do spożycia. Jakby tu mam zakryć. Piwo, a może tak, zobaczcie jak tutaj, jaki szał jest w środku. A więc piana będzie budowała. Piwo jest dosyć jasne. A więc praktycznie w stylu IPA. Ja wiem, czy to jest Orange Amber. Piwo jest klarowne, kompletnie nie jest mętne. Nie jest... Czy jest opalizujące? Ciut, ale naprawdę niedużo. Piana jest... Piana, jak już powiedziałem, no tak, już jest duża, dosyć nieprzyjemny jest tutaj nawet obraz tej piany. Czyli będzie pękać. Mamy bardzo duże oczka tutaj, do których powietrze chce się wydobyć. Czy ja takie lubię IPA-ki? Tak klarowne, tak przezroczyste, można by powiedzieć. Nawet kolor. Generalnie klarowność zachowana jest jak takiego lekko zadymionego pilsa niefiltrowanego. Taki mamy tutaj obraz. No cóż, zobaczmy, co w takim razie mówi do nas ze szkła. Wspaniały aromat. No mam wspaniałe wspomnienia z tymi igłami sosny zatopionymi i pitymi garściami. Wobec tego na nasze i wasze, za nasze i wasze zdarowie.
Wow! Oh, wow! Ah! To jest największe IBU, które odczuwalne. Śmiało mogę powiedzieć. Największe odczuwalne IBU, które piłem. Z pewnością jest ono podkreślone przez za mocne moim zdaniem wysycenie, ale gorycz jest katastrofalna. To było to. Po prostu wykręca twarz i mózg, i rdzeń, i kręgosłup. Coś wspaniałego. Dobra, a teraz tak na poważnie. Naprawdę potężny, potężny IBU jest tutaj schowane. Czy czuć tutaj alkohol? Absolutny finish. On się lekko zaznacza na absolutnym naprawdę finiszu, czyli jak już wszystko się przełknie i tak naprawdę już nie ma co, wtedy jakaś taka gorycz niezalegająca, wytrawność sygnalizuje nam poziom alkoholu, taki trochę wyższy. Nie no, niesamowite. To jest coś wspaniałego, słuchajcie. Potęga. Kurde, myślałem, że jestem hopheadem. Wspaniałe, ciekawe doświadczenie. Słuchajcie, <clears throat> pewnie tak miało być, jednakże ta gorycz jest tutaj, <laughs> nie wiedziałem, że te słowa padną z moich ust. Ona jest trochę za wysoka. Inaczej, nie jest niczym skontrowana. Wydaje mi się, że trochę tego sweeta powinno być, nie wiem, ja bym tutaj dał 3 serduszka na 5 sweeta i niech będzie ze 4,5. Niech będzie ze 4,5 uderzenia goryczy. Mamy tylko jedno czerwone serduszko. To jest zdecydowanie za mało. Dobra, piłem lepsze Double albo Imperial IPA-ki. Piwo nie jest wodniste, wszystko jest z nim ok. Jest faktycznie syropowate, olejowo, lecznicze, mógłbym powiedzieć. Nie czuję aż tak zbytnio alkoholu. Naprawdę z tym nie mam problemu. Mam problem z goryczką, chociaż teraz zaczynam się już przyzwyczajać. Piwo jest delikatnie za mocno wysycone. Nie przejmujcie się długim terminem. Ja mam styczeń 2016, ale ono stoi trochę. Chyba z rok w piwnicy mojej. Termin jest taki, dlatego że jest to piwo mocne i tyle. Dlatego ma długi termin.
Dziękuję Wam za 900 subów. Piwo naprawdę warte spróbowania. Już wiem, czemu Double Dealer. Double, bo oczywiście Double IPA, dealer, bo chłopaki przyznają się do dealowania chmielem, który to jest przecież pochodną marihuany. A więc jak naprawdę, szczerze mówiąc, nazwa bardzo trafiona. Chmiel uzależnia. Życzę Wam uzależnienia od mojego kanału i od chmielu. Ahoj chłopaki i dziewczyny. Dziewczyny i chłopaki. Na zdrowie. Ale szatan.